Wiadomość od aniołów i archaniołów dla ciebie. Droga duszo, aniołowie zbliżają się w tej chwili, niosąc ze sobą delikatny szept miłości i nadziei. Chcę, abyś wiedziała, że jest ktoś, kto wciąż nosi cię w swoim sercu, nawet jeśli cisza i dystans próbują to ukryć. Ta osoba czuje brak twojego światła, tęskni za twoją ciepłą energią i więzią, która kiedyś łączyła was tak głęboko. W ostatnim czasie tę duszę ogarnął szczery żal. Są noce, kiedy wspomina każde słowo, każdy gest, a serce ściska się pod ciężarem winy. Zrozumiała, że popełniła błędy, pozwoliła, by duma i strach przemówiły głośniej niż serce, oddalając ją od czegoś czystego i prawdziwego. Teraz ten żal stał się lekcją, a pragnienie naprawienia wszystkiego rośnie z każdym dniem. Ta osoba myśli o tym, by się z tobą skontaktować, ale wciąż paraliżuje ją strach. To tak, jakby serce chciało podbiec twoją stronę, lecz umysł ją powstrzymywał, przypominając o ranach, które zadała. A jednak uczucia są silniejsze. Miłość wciąż żyje, to miłość dusz, intensywna, duchowa, przekraczająca czas i przestrzeń. W głębi serca wie, że to, co was łączy, jest czymś rzadkim, błogosławionym przez boską siłę. Archaniołowie, w swojej nieskończonej dobroci, działają za kulis, prowadząc tę osobę z powrotem na ścieżkę miłości i prawdy. Otaczają ją światłem, pomagając zrozumieć wartość więzi, jaką ma z tobą. Oczyszczają rany przeszłości, rozpuszczają lęki i przygotowują właściwy moment na niespodziewane spotkanie. Spotkanie, które przyniesie uzdrowienie, pojednanie i pokój. Możesz już czuć zbliżającą się energię, powtarzające się znaki, żywe sny, nagłe poczucie duchowej obecności. Nic z tego nie jest przypadkiem. Wszechświat działa na twoją korzyść, splatając niewidzialne nici przeznaczenia, by ponownie połączyć dwa serca, które, mimo wszystko, nigdy naprawdę się nie rozdzieliły. Ta osoba zostanie dotknięta boską odwagą i, prowadzona przez wyższą siłę, zdecyduje się do ciebie zwrócić. Będzie chciała mówić, przeprosić i pokazać, że miłość nigdy nie umarła. Ta rozmowa będzie szczera, pełna emocji i prawdy. Pojawią się łzy, uściski i wzajemne zrozumienie, że mimo błędów uczucie, które was łączy, jest silniejsze niż jakikolwiek ból. Aniołowie proszą cię, Abyś zachowała serce otwarte, wolne od urazy, pełne współczucia. Bo miłość, która nadchodzi, jest uzdrowiona, dojrzała i prowadzona przez światło. Trudny okres był tylko przygotowaniem, koniecznym etapem, abyście oboje wzrośli duchowo, nauczyli się doceniać to, co prawdziwe i rozpoznali moc połączenia dusz, które was łączy. Przeznaczenie szykuje nowy początek. Związek bardziej solidny, szczery i zrównoważony, zbudowany na szacunku, czułości i wierze. Wszechświat wkrótce cię zaskoczy nieoczekiwanym gestem, może wiadomością, telefonem albo pozornie przypadkowym spotkaniem, które w rzeczywistości będzie boskim wezwaniem do odnowienia miłości. Powtórz w sercu, pełnym światła. Przyjmuję powrót mojej miłości w pokoju, ze zrozumieniem, przebaczeniem i nową szansą na przeżycie czystej i prawdziwej miłości. Wszechświat błogosławi naszemu zjednoczeniu i otwiera drogi do ponownego spotkania naszych dusz. Podziękuj teraz aniołom i archaniołom za to, że prowadzą tę energię do ciebie. Są przy tobie, otuleni złotym światłem, uśmiechnięci, przypominając ci, że prawdziwa miłość nigdy nie ginie, ona tylko się przemienia, aż będzie gotowa rozkwitnąć na nowo. Nieskończona wdzięczność dla niebiańskich posłańców, którzy w ciszy pracują nad przywróceniem miłości, uzdrowieniem serc i połączeniem przeznaczonych dusz. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że Ci się spodobała. Do zobaczenia w następnym filmie.